A jest.
Jeden leży.
A. Może
Tak.
Tego.
Chodzi na dół.
O Jezu, jest!
Bardzo ładnie. Niby
Idzie coś?
To jest jego kumpel chyba.
Dawaj, raszujemy.
Roszujemy?
Tak.
Dobra, roszuj. Tamten zmarł. Chipa wziął.
Zabiłem go! <laughs>
Wiem, widzę. Zaskoczyli mi nawet, będzie go podnosił. Nie wyjdziesz przez to okno. Brawo. Nie zdarka. To do ciebie? Biegnę do tego domku. Coś z nami leci.
Mamy towarzystwo, no.
Nie jestem w stanie stwierdzić dokładnie, bo byłem akurat w ten czas na OPEC-u, nie? Więc z tego względu no nie powiem ci dokładnie, ile to trwało. Ale myślę, że coś koło godziny, nie? 40 minut na pewno. Nie daj się, nie daj się! Biegnę tam, biegnę tam. Nie biegnę. Biec?
No już zablokowałem się.
Zabiłeś obu trzech?
Tak?
Nie widzę go.
Tu jest, na żółtym. Leży. Dojeżdżamy.
To nie on, to ktoś jeszcze musi być.
Jest tutaj, na żółtym. Dobra, zabiję mołotowem. <laughs> Dwóch.
Pieprze, ale zbiliśmy.
Jeden mniej.
Mam cię.
Leży, za murkiem leży.
Położył mnie.
Chodź tu do mnie.
Trafiłem go.
Ten gościu był.
Wow.
Walą do mnie, muszę się schować. Widzę typ.
Kaman biegnie.
Jo. Dobra. Otwórz drzwi, Tomek.
Otwórz drzwi.
A, ty tu już jesteś.
Szybko, szybko.
Ty, przeżyłem!
Dobra.
O!
A ja tutaj nie.
Idź się na maksa, lecz się na maksa. A ja tu pilnuję.
Za murkiem po lewej latał. No, gdzieś tam.
Jest. Daj głowę, chłopcze.
Ładnie.
Maciek, zostań tam, na wszelki wypadek.
Wolę nie.
Ale biegasz, hałasujesz.
Zobacz, jaka jest strefa. Cio.
Jaki fuks. Jeden wam został.
Tylko gdzie on jest?
Ta strefa tu będzie za snopkami.
Tu?
Jest! <coughs> Brawo, brawo!